Podczas odwiedzin Sejmiku Województwa Dolnośląskiego przez naszą redakcję poprosiliśmy Grzegorza Ćwiertniewicza, dyrektora Wydziału Kultury Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego, o przybliżenie naszym widzom roli Samorządu Województwa Dolnośląskiego jako organu współprowadzącego lub prowadzącego wiele jednostek kultury na Dolnym Śląsku.
Znajdujemy się w sali Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Jesteśmy właśnie po sprawozdaniu z wykonania planu finansowego w instytucjach kultury, które współprowadzi bądź prowadzi województwo dolnośląskie. Województwo dolnośląskie współprowadzi bądź prowadzi siedemnaście instytucji kultury. Są to teatry, muzea, filharmonie, Opera Wrocławska, ale jest to również biblioteka, Dolnośląskie Centrum Filmowe, a także Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu. Serdecznie zapraszam do wszystkich naszych instytucji kultury. Samorząd Województwa Dolnośląskiego opiekuje się nie tylko instytucjami, które prowadzi bądź współprowadzi, ale również wspiera inne gminy w realizacji wydarzeń kulturalnych, gminy i pozarządowe organizacje, stowarzyszenia, fundacje. Jednym, jednym z takich miast jest chociażby odległy, ale bardzo przyjazny Lubań, w którym odbywają się dwie bardzo ważne imprezy. Pierwsza impreza to Sudecki Festiwal Minerałów, druga impreza to Bukowińskie Spotkania, integracja kultur, wielu kultur. Miałem okazję uczestniczyć w obu i bardzo serdecznie mieszkańców Dolnego Śląska, ale nie tylko Dolnego Śląska, zachęcam. Wszystkich, którym droga do Wrocławia nie jest straszna, zapraszam do prowadzonego przez Województwo Dolnośląskie Teatru Polskiego na przedstawienie Stara kobieta wysiaduje, które realizowane jest w ramach Roku Różywiczewskiego. Serdecznie zapraszam.